Cześć, witam w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Zadawaliście ostatnio parę pytań na temat wrzosów, tak? Co się dzieje z wrzosami, bo są takie uschnięte, jak rozpoznać, czy wrzos jest uschnięty, czy nie. No i powiem szczerze, że jestem zadowolony, bo dużo osób z Was po zimie chodzi po swoim ogrodzie, ogląda rośliny, no i ma pytania. A skoro są pytania, no to trzeba udzielić na nie odpowiedzi, prawda? I teraz dzisiaj zaprosiłem Was do naszego tutaj jednego wrzosowiska, żeby pokazać Wam, jak wyglądają wrzosy tuż po zimie u nas, na co zwrócić uwagę i jak wyglądają wrzosy, które zimy nie przetrwały. I dołożymy te wrzosy do siebie i wtedy porównacie i odpowiecie sobie, czy macie takie wrzosy u siebie w domu i jak one wyglądają, czy co są te uschnięte, czy nie. Czyli zaczynamy. Słuchajcie, <clears throat> to jest nasze wrzosowisko, które jest po zimie. Na razie z nim nie robimy nic, zostawiamy je do kwietnia. W kwietniu będziemy przycinać. Jest tutaj filmik o przycinaniu wrzosów. Wrzucę Wam z tej strony linka, klikniecie sobie i obejrzycie sobie odcinek o przycinaniu wrzosów. Słuchajcie, więc wiadomo, wrzos po zimie, wszystkie te kwiatki, które w zeszłym roku tak pięknie wyglądały, kwitły i ściągały masę owadów, w tej chwili są suche. Dlaczego? Dlatego wiadomo, że ta roślinka przekwitła, no i zacznie się jeszcze trochę wysypywanie tych kwiatków i za chwilę zostaną takie, o, nie wiem czy tu widać, takie suche gałązki. No i wtedy się trzeba będzie tego pozbyć. Część się wysypie, część nie. No i trzeba będzie to przyciąć, ale pamiętajcie, robimy to dopiero w kwietniu. I teraz tak, nie bójcie się, że one są w tej chwili tak suche, bo spójrzcie. Jeżeli odgarniemy tak wrzosy, zajrzymy im lekko pod spódniczkę, to zobaczcie, ile one tutaj mają zielonego, tak? Tu są zielone fragmenty. Co prawda są one lekko takie zbrązowiała, taka ciemna, ciemna zieleń, ale pamiętajcie, że te wrzosy jeszcze śpią sobie, tak? Spójrzcie. Tutaj wszędzie te wrzosy mają jeszcze fragmenty zielone i jeżeli obetniecie w kwietniu tutaj te zeszłoroczne kwiaty do zielonego fragmentu, to one odbiją i się zagęszczą. Czyli to są wrzosy, które spokojnie sobie zimę przetrwały i przezimowały, tak? A teraz Wam pokażę wrzosy, które nie przetrwały zimy i nie przezimowały. Zobaczcie. Kwiaty wyglądają identycznie, tak? Czyli są zasuszone, są przekwitnięte, też łatwo opadają, jak weźmiemy je w rękę.
Jak zajrzymy tutaj tak delikatnie pod spódniczkę, widzimy, że tutaj jest tak mocno zaschnięte. Są takie rude gałązki i one zaraz się będą wykruszać. I teraz spójrzcie, tutaj jak jest rudo, a tutaj nie ma czegoś takiego, tak? I teraz tak, odpowiem szybko, bo zaraz będą kolejne pytania, czy moje wrzosy mogły zimy nie przetrwać. Słuchajcie, jeżeli były na stanowisku słonecznym, były osłonięte tak jak tutaj, bo wrzos potrzebuje miejsc odsłoniętych od wiatru, słoneczne stanowisko i trzecia rzecz, którą potrzebuje, to jest suche stanowisko. To przeżyły tą zimę, tak? No i ziemia piaszczysta, lekko kwaśna, żeby była, żeby to nie była gliniasta i tak dalej. Jeżeli w takie miejsce wysadziliście swoje wrzosy, a wam nie przeżyły, to zastanówcie się, może było za dużo śniegu i wy odśnieżając wrzucaliście na te wrzosy ten śnieg. On topniał i je tam zalewał. To też może być przyczyna, ale jeżeli te trzy podstawowe rzeczy, czyli nasłonecznione miejsce, osłonięte od wiatru, ziemia piaszczysto, lekko kwaśna, bez <clears throat> zalewania i one tam rosły, to w 100% Wam powinny przezimować, tak? Czyli jeszcze raz pokazujemy, jak tu wyglądają te, które przezimowały. O, nasz kotek nas woła. A jak tu wyglądają te wrzosy, które nie przezimowały, tak? Macie porównanie i odsyłam Was do tego filmiku, gdzie na początku Wam powiedziałem, jak przycinać i kiedy przycinać wrzosy. Troszeczkę dam im kawy, bo każdy lubi, chyba każdy lubi kawę. Pumcia, co tam? Widzi nas, to nas nawołuje. Słuchajcie, i tak kawę sobie tutaj lekko rozsypuję na nie. Co daje taka kawa? Już mówiłem. Kawa lekko zakwasza i odżywia je, tak? Czyli nie dość, że ziemia tutaj wokoło nich będzie zakwaszana dzięki kawie, to jeszcze ta kawa je odżywi po prostu. Ja je tak na wiosnę sobie obsypuję, nic im się nie stanie, nie przejmujcie się. To nie będzie tak, że tak kawa tak znowu zakwasi, że kurczę, ziemia będzie tak kwaśna, że one tutaj w ogóle nie dadzą rosnąć. Nie, to są mity. Możecie śmiało kawę im dawać, nie? Czyli co? Ja sobie tutaj tą kawkę jeszcze wysypię. Kawa nie działa tak jak inne nawozy, które można kupić w sklepie, że nie można zbyt wcześnie, bo coś tam. Właśnie teraz jest dobry moment, gdyż ona powolutku, powolutku będzie dostawała się do gruntu przez mgły, opady atmosferyczne, ona będzie rozpuszczana i będzie lekko zakwaszać. Czyli można już śmiało kawę sypać. Słuchajcie, ja sobie sypię dalej. Ja Wam życzę miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Cześć, hej! Przyszłaś? Tak miauczałaś, tak?